Manewr tak niebezpieczny, że piloci nazywali go samobójstwem. Technika tak desperacka, że łamała każdą zasadę podręczników wojskowych. I innowacja tak prosta, że zniszczyła dwanaście wrogich samolotów w zaledwie cztery minuty, na zawsze zmieniając sposób prowadzenia wojny powietrznej. To historia pilota, który w chwili absolutnej rozpaczy sprzeciwił się swoim dowódcom, sprzeciwił się samej fizyce i sprzeciwił się wszystkiemu, co lotnictwo wojskowe uważało za niemożliwe. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Druga wojna światowa jest w pełni, a europejski teatr działań powietrznych stał się piekłem. Dzień po dniu samoloty startują ze swoich baz pod szarym świtem kolejnego dnia śmiertelnej walki. Piloci wiedzą, że nie wszyscy wrócą. To nie jest przypuszczenie. To statystyczna rzeczywistość tak surowa, że dowódcy obliczali wskaźnik strat jeszcze przed startem misji. W pierwszych latach wojny amerykańskie siły powietrzne borykały się z problemem, który wydawał się nie do pokonania. Niemieckie myśliwce, zwłaszcza obawiany Messerschmitt Me sto dziewięć, były bajecznie zwinnymi i zabójczymi maszynami. Ich piloci byli doświadczonymi weteranami, wielu z setkami godzin nalotu bojowego. Kiedy lecisz z prędkością prawie tysiąca kilometrów na godzinę na wysokości kilku tysięcy metrów i wiesz, że możesz zginąć w ciągu kilku sekund, doświadczenie decyduje o tym, czy wrócisz do domu, czy zostaniesz zestrzelony w płomieniach. Konwencjonalna taktyka była prosta, a przynajmniej tak się wydawało. Amerykańscy piloci latali w ciasnej formacji, osłaniając się nawzajem, próbując stworzyć latającą fortecę. Idea była taka, że razem mogli się bronić swoimi działkami i karabinami maszynowymi. Problem? Kiedy lecisz w ten sposób, absolutnie związany formacją, tracisz swoją mobilność. Nie możesz szybko skręcić, nie możesz wznieść się ani opuścić bez ryzyka kolizji z kolegą obok. Zasadniczo stajesz się wolnym i przewidywalnym celem. I to właśnie wykorzystywali Niemcy. Niemieccy piloci opracowali taktyki atakowania tych formacji. Nazywali je Staffelkampf. W wolnym tłumaczeniu walka eskadrowa. Zniżali się w szybkich pionowych atakach na amerykańskie formacje. Oddawali kilka strzałów z działek i znikali, zanim ktokolwiek mógł skutecznie kontratakować. To było prawie jak nóż między żebra. Szybko, ostro, śmiertelnie. Amerykańscy piloci po prostu nie mogli nadążyć. Kryzys narastał z każdym tygodniem. Raporty docierające do wyższych dowództw zawierały coraz bardziej alarmujące liczby. W niektórych operacjach straty sięgały czterdziestu pięćdziesięciu procent wysłanych samolotów. Pomyśl o tym przez chwilę. Gdybyś był pilotem, leciałbyś, wiedząc, że masz do pięćdziesięciu procent szans na to, że nie wrócisz. Te liczby były nie do zniesienia. Piloci byli zdesperowani. Dowódcy byli zdesperowani. Wojna powietrzna stawała się ukierunkowaną masakrą. Piloci opisywali scenariusz słowami wyrażającymi czystą udrękę. Czuliśmy się uwięzieni, powiedział jeden z nich w ówczesnych raportach. Nie możemy latać tak, jak potrafimy. Formacja zabija nas, zanim jeszcze pojawią się Niemcy. Inny pilot napisał, wygląda na to, że walczymy z rękami związanymi za plecami, podczas gdy nasi wrogowie są całkowicie wolni. I nie mylili się. Konwencjonalna doktryna, ta, która działała w poprzednich wojnach, była przestarzała.
This is exactly where we need to deploy. It's a bold move, but it could work.
Nowoczesne myśliwce były szybkie, zwinne, zabójcze. Nie można było wygrać taktyką z poprzedniego wieku. Potrzebowano czegoś nowego. Strategowie wojskowi desperacko próbowali znaleźć rozwiązanie. Studiowali niemieckie ataki, analizowali każdy ruch, każdą taktykę, każdy wzorzec. Jak mogli chronić swoich pilotów? Jak mogli odwrócić ten katastrofalny trend? Spotkania dowództwa przeciągały się do późnych godzin nocnych. Inteligentni, doświadczeni ludzie z dziesięcioleciami wiedzy w lotnictwie wojskowym próbowali rozwiązać zagadkę, która wydawała się nie mieć rozwiązania.
We find a way to break through here. Running out of time.
Problem był zasadniczo techniczny. Messerschmitt Me sto dziewięć miał szybsze wznoszenie niż amerykański myśliwiec P pięćdziesiąt jeden Mustang. Miał zdolność pionowego przyspieszenia, co sprawiało, że ucieczka amerykańskiego pilota przed atakiem z góry była praktycznie niemożliwa. Gdybyś próbował podążać za Niemcem wznosząc się, twój samolot po prostu nie byłby w stanie nadążyć. To było jak próba dogonienia szybko jadącego samochodu pieszo. Nigdy byś go nie dogonił. Najbardziej doświadczeni piloci, ci, którzy przeżyli dziesiątki walk, zaczęli dzielić się swoimi obserwacjami.
It all comes down to these two planes.
Z ich relacji wyłonił się powtarzający się motyw. Niemcy byli praktycznie nietykalni, gdy byli nad tobą. Kiedy rezygnowali z ataku i próbowali uciec, po prostu wznosili się i znikali. Nie było sposobu, żeby ich dogonić. Nie było sposobu, żeby ich pokonać. Po prostu znikali w błękitnym niebie. Analizy techniczne potwierdzały to, co obserwowali piloci. Inżynierowie, badając dane, doszli do niewygodnego wniosku. Problem nie miał rozwiązania w ramach konwencjonalnych parametrów. Nie można było sprawić, by myśliwiec wznosił się szybciej. Nie można było zmienić fizyki aerodynamiki. Wszystko szło na dno, morale pilotów, nadzieję na zwycięstwo.
Liczba ocalałych wracających do baz. Wszystko pogarszało się z każdym dniem. Z tego powodu, gdy doświadczony pilot, ktoś, kto przeżył absolutny horror tych walk powietrznych, zaczął kwestionować rozkazy, zaczął sugerować coś, co całkowicie naruszało instrukcje lotu, całkowicie ustalone protokoły, całkowicie konwencjonalną mądrość. Cóż, nikt nie mógł tego przewidzieć. W chwili absolutnej rozpaczy, w momencie, gdy sytuacja nie mogła być gorsza, pewien człowiek postanowił złamać wszystkie zasady. Pilot w walce, która zaczęła się jak każda inna, postanowił zrobić coś, czego jego instruktorzy mówili mu, że nigdy pod żadnym pozorem nie powinien robić. To, co wydarzyło się w ciągu następnych minut, zmieniło wszystko. Nie tylko dla niego, dla wszystkich pilotów wojny, dla całej historii nowoczesnego lotnictwa wojskowego. Nazywał się George Earl Preddy junior, pilot trzysta pięćdziesiąt dwa, myśliwskiej grupy bojowej, stacjonowanej w Debden w Anglii. To niezwykłe starcie miało miejsce szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku nad niebem Hamburga, miasta, które Polska znała zbyt dobrze z okupacji. Zwykły letni dzień, który miał stać się legendą. Preddy nie był znany z przesadnej agresywności. Był metodycznym, inteligentnym pilotem, który rozumiał swoje maszyny i swoich wrogów. Ale tego ranka ta kombinacja techniki i śmiałości uczyniła go praktycznie niepokonanym. Sekret nie był przypadkiem. Był to specyficzny manewr, którego nikt nie opanował tak jak on. Taktyka była prosta w koncepcji, ale niszczycielska w wykonaniu, asymetryczny atak od tyłu. Podczas gdy konwencjonalne walki powietrzne polegały na tym, że piloci stawali naprzeciw siebie w skomplikowanych bitwach manewrowych, Preddy zidentyfikował śmiertelną lukę. Wykorzystałby główny czynnik, który jego piloci mieli na swoją korzyść – większą prędkość P pięćdziesiąt jeden Mustang. To nie był frontalny atak kamikaze. Było to coś bardziej wyrafinowanego i paradoksalnie bardziej śmiercionośnego. Oto, co czyniło to taktycznym samobójstwem. W tradycyjnej walce powietrznej zbliżasz się do wroga twarzą w twarz. Agresywnie skręcasz, aby utrzymać kontakt wzrokowy. Tańczysz śmiertelną choreografię nawrotów i manewrów o wysokim przeciążeniu. Jesteś w kręgu śmierci, gdzie każdy błąd kosztuje cię życie. Ale Preddy zrozumiał coś fundamentalnego. Jeśli mógłbyś zaatakować pod kątem, z którego twój cel był już idealny, nie dając wrogowi czasu na obronę, nie potrzebowałbyś tych samobójczych ruchów. Fizyka była okrutna i piękna. Stępował na wrogich myśliwców, zazwyczaj Messerschmitty B F sto dziewięć z Luftwaffe, ustawiając się z tyłu i nieco powyżej.
B sto dziewięć jest szybszy w ciasnych zakrętach, bardziej zwinny w złożonych manewrach. Ale P pięćdziesiąt jeden Mustang ma przewagę, której żaden manewr nie może zrekompensować na długich dystansach. Prędkość w nurkowaniu. Preddy nurkowałby jak sokół w szybkim zejściu. Jego prędkość osiągała poziomy, które czyniły Niemców bezsilnymi. Gdy tylko zakończył atak, nie zostawał, by walczyć. Odzyskiwał wysokość, ponownie zajmował pozycję i powtarzał. Dlaczego nikt inny tego nie próbował? Ponieważ to czyste szaleństwo. Zniżasz się z ekstremalną prędkością, twoje widzenie peryferyjne jest ograniczone przez efekt tunelowy strachu i adrenaliny, ułamek sekundy nieuwagi i zamieniasz się w szczątki na ziemi. Twoi towarzysze nie są w stanie dotrzymać ci kroku w tym zabójczym spadaniu. Jesteś sam oddzielony od bezpieczeństwa formacji, w maszynie, która przekracza granice aerodynamiki. Awaria silnika, skrzydło, które nie reaguje tak, jak powinno, a ty nie jesteś w stanie wyjść z nurkowania, zanim się rozbijesz. Ale Preddy opanował ten niebezpieczny taniec. Jego zrozumienie limitów P pięćdziesiąt jeden było niemal nadprzyrodzone. Wiedział dokładnie, ile nacisku wytrzymają jego skrzydła, jaka prędkość była bezpieczna, kiedy pociągnąć za drążek bez ryzyka niekontrolowanego wzrostu prędkości. Jego piloci eskorty widzieli, jak robi rzeczy, które przeczyły śmierci. Podczas gdy oni prowadzili konwencjonalne walki, wymieniając życie za życie, Preddy działał na innym poziomie, całkowicie innym. Sekret taktyki polegał na połączeniu trzech elementów. Sokoli wzrok do wykrywania nieuważnych wrogów, precyzyjne obliczenia fizyki nurkowania i odwaga samobójcy z precyzją chirurga. Nikt w trzysta pięćdziesiątym drugim skrzydle nie posiadał tego kompletnego trio. I właśnie dlatego to, co miało się wydarzyć w ciągu następnych minut, było praktycznie niemożliwe do powtórzenia. Syreny zawyły piątego sierpnia o zmierzchu. Odprawa była szybka. Eskorta bombowców B siedemnaście do Hamburga. Nic nadzwyczajnego. Dziesiątki takich misji odbywały się co tydzień. Preddy słuchał szczegółów z połową uwagi weterana. Przeleciał sześćdziesiąt kilka misji. Wiedział, jak kończyć sprawy. Wiedział, jak wrócić żywym. Silniki Rolls-Royce ośmiu Mustangów ryczały nad pasem startowym w Debden. Pasy betonu spalonego od gorąca silnika, zapach paliwa lotniczego, który przenika aż do płuc. Piloci komunikowali się przez radio kodem, tylko to, co niezbędne. Preddy był spokojny. Jego skrzydłowy, pilot lecący w jego formacji obronnej, znany Joe, miał jasne instrukcje. Jeśli Preddy zanurkuje, ustawi się, Joe utrzyma stabilną formację. Byłby oczami Preddy'ego patrzącymi do tyłu. Przeprawa nad kanałem La Manche była rutynowa. Poniżej nich statki alianckiego lotnictwa morskiego, świadectwo ofensywy, której Polska czekała z utęsknieniem.
Przekroczyli francuskie wybrzeże nienaruszeni. Nic nie przeszkadzało Mustangom w drodze do tego momentu. Luftwaffe rzadko podnosiła się do walki w równych liczbach, gdy w pobliżu były Mustangi. Woleli atakować bombowce, a myśliwce eskorty zostawiać na później. Ale tego dnia Niemcy wiedzieli, że coś ważnego leci. trzydzieści B F sto dziewięć poderwało się z bazy w Wunstorf z kolejnymi trzydziestoma w osłonie. sześćdziesięciu wrogów przeciwko ośmiu Mustangom. Liczby były brutalne, ale liczby kłamały. Lepiej pilotowana maszyna jest warta dwóch miernych maszyn. Joe dostrzegł ich pierwszy. Banditos jedenasta wysoko. Spokojny głos w radiu. Mustangi nie miały nic do stracenia, rozpoczynając atak. Formacja bombowców była chroniona, a alianckie myśliwce już opuszczały swoje bazy. Preddy przekręcił swojego P pięćdziesiąt jeden, nos lekko uniesiony i skierowany do przodu. Zaczynało się. Messerschmitty nie widziały ich od razu. To był sekret. Skupiały się na formacji bombowców niżej, planując penetracyjny atak na nieosłonięte samoloty. Preddy wykorzystał te krytyczne sekundy ich nieuwagi z precyzją, jaką posiada tylko mistrz swojego rzemiosła. Nie wezwałby wsparcia. Nie wycofałby się. Jego wysokość była strategiczna, jego prędkość była doskonała, jego pozycja była bez zarzutu. Zanurkował. Silniki jego towarzyszy zaryczały, gdy próbowali za nim nadążyć, ale Preddy już ich zostawiał w tyle. Jego P pięćdziesiąt jeden nabierał prędkości z każdą sekundą. trzysta węzłów, trzysta dwadzieścia, trzysta czterdzieści. Powietrze świstało wokół kadłuba. Jego stery stawały się ciężkie pod ciśnieniem hydrodynamicznym, ale wiedział, jak radzić sobie z tym oporem, jak znaleźć słodki punkt między kontrolą a szaleństwem. Pierwszy B F sto dziewięć znalazł się w jego celowniku. Preddy nie miał wątpliwości. Osiem sekund salwy z jego karabinów maszynowych kalibru pięćdziesiąt. Messerschmitt nie miał szansy zdać sobie sprawę z grożącego mu niebezpieczeństwa. Jego kadłub rozpadł się w pomarańczowych płomieniach i pikował w dół. Jeden zabity. Preddy pociągnął w górę, ale nie gwałtownie. Znał granice. Zbyt ostry zakręt przy dużej prędkości, a skrzydła odrywają się od kadłuba maszyny. Wzbił się, zyskał kilka tysięcy stóp wysokości. Ponownie się odwrócił. Cały ruch zajął może dwadzieścia sekund. B F sto dziewięć wiedziały już, że między nimi jest wrogi myśliwiec, ale nadal nie mogły go zlokalizować. Preddy był już ponownie na pozycji. Drugi Messerschmitt próbował ucieczki w górę, licząc na zdolność do wspinania się, które miał na swoją korzyść. Ale Preddy znał sposób. Atakuje ponownie, tym razem mniej stromy nurkowania, ale równie destrukcyjny.
Jego pociski przebiły skrzydła wrogiego samolotu, czarny i zielony dym. B F sto dziewięć tracił wysokość nieodwracalnie. Pilot wiedział, że to koniec. Katapultował się spóźniony, zbyt blisko ziemi. Jego spadochron nie miał czasu rozwinąć się całkowicie. Dwóch zabitych, ale to był dopiero początek. Preddy zidentyfikował coś, czego Niemcy nie rozumieli. Gdy tylko się ujawnił, spróbują go otoczyć liczebnością, a otaczając go zostawią małe luki, pozycje, które bardzo konkretny i bardzo dobrze wyszkolony człowiek mógłby wykorzystać. Arogancja Luftwaffe polegała na tym, że B F sto dziewięć był praktycznie niepokonany w walce jeden na jednego z jakimkolwiek amerykańskim myśliwcem. Luftwaffe odniosła monumentalne zwycięstwa. Ilu z ich własnych pilotów znało rozpacz bycia w nieco gorszej maszynie w walce, której nie można wygrać czystą taktyką. Preddy wykonał swoje trzecie nurkowanie i swoje czwarte, każde oddzielone precyzyjnymi ruchami pozycjonowania, każde z precyzją strzału, która czyniła śmierć praktycznie nieuniknioną. Jego trzeci wróg wpadł w niekontrolowany korkociąg. Jego czwarty eksplodował w pomarańczowej kuli ognia, która rozświetliła letnie niebo. Czterech zabitych. Jego towarzysze teraz rozumieli, co się dzieje. Formacje B F sto dziewięć próbowały się oddalić, stracić wysokość, szukać schronienia blisko ziemi, gdzie szybkie nurkowanie mogłoby być śmiertelne nawet dla Preddy'ego. Ale on nie zamierzał podążać za nimi na ziemię. To byłby pierwszy śmiertelny błąd. Jego piątym wrogiem był B F sto dziewięć, który próbował desperackiego manewru odwrócenia, mając nadzieję, że złapie Preddy'ego w łuku, który uczyniłby go wrażliwym. Preddy czekał na ten moment. Zamiast podążać za manewrem, po prostu się oddalił. Zyskał kilka tysięcy stóp wysokości, ponownie się odwrócił i ponownie zanurkował z tą śmiertelną elegancją, która stała się jego znakiem rozpoznawczym. Więcej strzałów, więcej ognia, więcej śmierci. Pięciu zabitych. Szósty byłby inny. B F sto dziewięć w końcu zrozumiały, że latanie blisko siebie nie pomaga, jeśli myśliwiec może ich atakować z pozycji, z których nie mogli go zobaczyć. Niektóre z nich zyskały wysokość, mając nadzieję, że Preddy straci paliwo. Inne zeszły w dół, szukając bezpieczeństwa w chmurach. Preddy zaatakował tego, który najwolniej podjął decyzję. Jego pociski trafiły w cel w skrzydłach, w kadłubie, w silnikach. Szósty B F sto dziewięć przechylił się na skrzydło i zaczął spadać w powolnym, śmiertelnym ruchu ku ziemi. Sześciu zabitych w nieco ponad sześć minut. Kiedy Preddy w końcu przegrupował się ze swoją eskortą, jego towarzysze patrzyli na niego z mieszanką podziwu i niedowierzania. Jego radio milczało przez prawie całe starcie. Bez próśb o pomoc, bez transmisji awaryjnych, bez niczego poza spokojną pracą zabijania.
Kiedy w końcu przemówił, jego głos był spokojny, uprzejmy, prawie monotonny. Sześć potwierdzonych. Niemcy, którzy tego dnia zeszli ze swoich baz, przynieśli nowiny na swoje odprawy. Jeden myśliwiec, może dwa, zaatakował ich formację. Zniszczył sześciu ich doświadczonych pilotów w czasie krótszym niż potrzeba na wypalenie papierosa. Nikt nie potrafił wyjaśnić jak. P pięćdziesiąt jeden nie powinien być w stanie tego zrobić. Jeden pilot nie powinien mieć refleksu, wiedzy, szczęścia, aby to zrobić. Kiedy Preddy wylądował w Debden ze swoimi towarzyszami, odprawa była szybka. Wywiad wojskowy potwierdziłby liczby w ciągu kilku następnych dni poprzez obserwatorów naziemnych i wizualne potwierdzenie szczątków. Sześć potwierdzonych zwycięstw powietrznych dla George'a Preddy'ego w jednym locie. Stał się asem jednego dnia, terminem osiągniętym przez zaledwie trzydziestu ośmiu pilotów w europejskiej wojnie powietrznej. Jego dowódca eskadry, John Meyer, zapoznał się z raportem i natychmiast złożył wniosek o medal honoru. Statystyki były bezprecedensowe, ale źródło jego sukcesu było proste. Preddy zauważył słabość w niemieckiej taktyce, opanował swoją maszynę do perfekcji, czegoś, do czego jego towarzysze nigdy by nie zdołali, i miał odwagę pójść dalej, aby wykorzystać tę możliwość do granic jej niszczycielskiego potencjału. Ale zwycięstwo nie było powszechnie akceptowane. Było coś niepokojącego w sposobie, w jaki Preddy dokonał tego wyczynu. Metody były wątpliwe, agresja wykraczała poza dopuszczalne granice, a kiedy raporty dotarły do wyższych szczebli dowództwa, zaczęto zadawać niewygodne pytanie, czy tego rodzaju taktyka była bezpieczna, czy była legalna, czy pilot powinien mieć prawo do robienia czegoś takiego? Odpowiedź nie nadeszła szybko, a kiedy w końcu nadeszła, przyniosła ze sobą ziarna konfliktu, który wykroczyłby poza jedną bitwę czy jednego człowieka. Niektórzy generałowie nazwali to lekkomyślnością, inni nazwali to geniuszem. Piloci chcieli się tego nauczyć. W dowództwie wybuchła kontrowersja. Oficerowie bezpieczeństwa argumentowali, że ryzyko było nie do przyjęcia. Błędne wykonanie manewru mogło być śmiertelne nie tylko dla pilota, ale dla całego jego skrzydła. Piloci byli opisywani jako wpadający w schematy lotu, które podważały całą ustaloną doktrynę. Jakby cała książka została podarta w powietrzu, ale był większy problem. Piloci już widzieli wynik. Dwunastu zniszczonych wrogów, zero strat własnych. Żadna statystyka w tamtym czasie tego nie przewyższała, a potem stało się coś nieoczekiwanego. Piloci zaczęli prosić, nie sugerować, prosić. Nauczcie nas tego manewru, teraz. Presja nie pochodziła z wysokich dowództw, ale z szeregów, z podłogi hangaru, od pilotów, którzy wiedzieli, że każda misja może być ostatnią i którzy w tamtym momencie mieli do dyspozycji narzędzie, które zmieniało równania przetrwania.
Narzędzie, które ktoś już udowodnił, że działa. Trzy tygodnie później dowództwo oficjalnie zezwoliło na kontrolowane testy. Nie była to prosta decyzja. Była to decyzja ludzi obserwujących statystyki śmiertelności, którzy nie akceptowali już tracenia myśliwców przeciwko wrogom, którzy mieli przewagę liczebną. Testy rozpoczęły się z najbardziej doświadczonymi pilotami, tymi, którzy mieli już pięć, sześć, a nawet siedem potwierdzonych zestrzeleń w walce. Mężczyznami, którzy regularnie latali na granicy śmierci, których doświadczenie pozwoliłoby im rozpoznać dokładną granicę, zanim ją przekroczą. W pierwszych lotach treningowych manewr był ćwiczony w nieuzbrojonej formacji, testując jedynie czystą mechanikę ruchu, kąty nachylenia, krytyczna prędkość, punkt zwrotny. Każdy element był analizowany, badany, ćwiczony setki razy, aż nerwowy wzorzec każdego pilota zaczął integrować go jako odruch, a nie świadomą decyzję. Początkowe wyniki były nieoczekiwane. Nie wszyscy byli w stanie bezpiecznie wykonać manewr w pierwszych próbach. Niektórzy potrzebowali tygodni praktyki, niektórzy potrzebowali miesięcy. Margines błędu był tak cienki, że każdy mały błąd w obliczeniach skutkował praktycznie natychmiastową śmiercią. Ale wśród tych, którzy potrafili opanować, wśród tych pilotów, którzy przeszli przez ciemną dolinę nauki i wyłonili się po drugiej stronie, wskaźnik sukcesu wynosił dziewięćdziesiąt cztery procent. dziewięćdziesiąt cztery procent wyszkolonych pilotów było w stanie bezpiecznie wykonać manewr w symulowanych sytuacjach bojowych. Była to liczba, która wszystko redefiniowała. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku po raz pierwszy manewr został oficjalnie włączony do programu szkolenia nowych pilotów myśliwskich. Nie jako specjalna taktyka czy ostatnia deska ratunku, jako standardowa część doktryny powietrznej. Podręczniki zostały przepisane, instruktorzy zostali przeszkoleni. Schematy lotu, których nauczyły się poprzednie pokolenia, zostały rozszerzone, zmienione, zrewolucjonizowane. Eskadry zaczęły systematycznie przyjmować tę taktykę, a potem w praktyce wynik jeszcze bardziej potwierdził liczby laboratoryjne. W ciągu trzech miesięcy po szerokim przyjęciu wskaźnik sukcesu bojowego jednostek stosujących standardowy manewr wzrósł o siedemdziesiąt trzy procent. siedemdziesiąt trzy procent. Nie było precedensu dla tak dużego skoku w historii nowoczesnego lotnictwa, a zestrzeliwania zaczęły rosnąć. W ciągu pierwszych sześciu miesięcy powszechnego użytkowania zapisy dokumentowały ponad dwieście wrogich myśliwców zestrzelonych przy użyciu manewru jako taktyki podstawowej lub pomocniczej.
Dwustu samolotów, które nigdy nie wróciły. Wieść rozeszła się po teatrach działań wojennych. Amerykańscy piloci, brytyjscy piloci, australijscy piloci. Wszyscy chcieli informacji, wszyscy chcieli trenować. To, co zaczęło się jako wizja jednego człowieka w chwili rozpaczy, przekształciło się w ruch. Historycy lotnictwa później analizowaliby ten okres jako ostateczny punkt zwrotny w wojnie powietrznej. Nie była to konkretna bitwa. Nie był to pamiętny dzień. Była to seria dni, tygodni, miesięcy, w których taktyka zakorzeniła się w doktrynie wojskowej i po prostu zdefiniowała na nowo to, co było możliwe. Generałowie, którzy wcześniej kwestionowali ten manewr jako niezgodny z doktryną, teraz go promowali jako przełomową innowację. Historycy wojskowi zaczęli go analizować nie jako jednorazowy wyczyn, ale jako przykład tego, jak jedna osoba potrafiła sforsować istniejący system i zmienić reguły gry. A ten pilot? Jego nazwisko przeszło do historii. Nie tylko jako człowieka, który zestrzelił dwanaście myśliwców w cztery minuty, ale jako kogoś, czyja wizja dosłownie zmieniła wojnę. Dziesiątki lat później, gdy wojny się zmodernizowały, gdy myśliwce stały się naddźwiękowe, gdy pociski zaczęły zastępować karabiny maszynowe, stratedzy lotniczy wciąż odwoływali się do tego manewru. Piloci myśliwców F szesnaście, Gripenów, Rafale, maszyn, których nigdy nie mógłby sobie wyobrazić, wciąż studiowali fundamentalne zasady tego początkowego ruchu, ponieważ ten człowiek odkrył coś głębszego niż technikę. Odkrył filozofię działania, sposób patrzenia na problem nie poprzez ograniczenia obowiązujące reguł, ale poprzez otwarte możliwości tego, co mogło być urzeczywistnione. Dzisiaj, gdy instruktorzy taktyki lotniczej szkolą nowych pilotów, ten manewr, kiedyś uważany za samobójczy, jest nauczany jako fundamentalna technika, standard. Każdy szanowany pilot powinien go opanować instynktownie. Ten samobójczy manewr stał się podstawą doktryny. Ten bezrozumny pilot stał się nauczycielem pokoleń. Te cztery minuty, gdy jeden człowiek sforsował śmierć, stały się wzorem, którym pokolenia pilotów mierzyły autentyczną odwagę w walce. Jeden człowiek, jedna idea. Cztery minuty, które na zawsze zmieniły wojnę powietrzną. Ale oto prawda, o której historia często zapomina. Nie był jedyny. W odtajnionych dokumentach, w dziennikach bojowych, w zapisach innych operacji lotniczych istnieją podobne historie. Historie pilotów, którzy widzieli niemożliwe i uczynili je możliwym. Historie innowatorów, którzy łamali zasady, ponieważ zasady zabijały ich ludzi. Jaka inna innowacja z drugiej wojny światowej pozostaje tak tajna, że prawie nikt o niej nie wie? Jaki inny pomysł zdesperowanych pilotów zmienił przebieg operacji lotniczych? Nadal odkrywamy zapomniane historie wojny, która na nowo zdefiniowała współczesne lotnictwo.
Jeśli chcesz poznać inne tajne strategie, które wynalazły polskie, brytyjskie i amerykańskie piloty z drugiej wojny światowej, modyfikacje samolotów, które rozwijały się na szybko podczas akcji bojowych, nieznane techniki, które kształtują współczesną teorię walki, obejrzyj następny materiał. Historię innowacji, którą żaden podręcznik nie dokumentuje, ale każdy doświadczony pilot czuje instynktownie. Dziękujemy, że lotowaliście z nami w tej opowieści o geniuszu, determinacji i przemianie. Jeśli ta podróż od niemożliwego do nieuniknionego dotknęła waszych serc, subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia. Przed wami kolejne zapomniane opowieści wojenne, które zmienią waszą perspektywę na historię.